Dziś spędzimy cały dzień w starym domu Genzie. Jesteśmy właśnie w naszym pierwszym domu, gdzie wszystko się zaczęło.
Yeah. To jest to ujęcie, które zawsze mieliśmy, tylko zazwyczaj tu jeszcze stało koło fortuny
Koło fortuny.
Może być wklejone tutaj koło.
wielkie.
O, w dzisiejszym kole fortuny kręcimy odcinkiem.
No. Tak.
Ale powiem wam, że mi tak wspomnienia wracają, że uff.
Spędźcie ten dzień razem z nami.
Zaraz zobaczycie.
Reakcja na dom!
Wow, jak pięknie!
Jak czysto!
To nie mi się chce płakać, to tobie się chce
Drugi raz.
A
płakać.
Taka.
czaicie, że nawet pogoda jest taka sama, jak e, była, jak wchodziliśmy do tego domu, też taka...
Ej, jacuzzi jest! Nie! Naprawdę jest jacuzzi! Ej, pamiętacie, jak robiliśmy reakcję?
Da się pić tę wodę! Czy też zauważyliście, jak jakby nic nie jest porozwalane, jakby tra trawa jest, jest trawa, to nie jest połamane.
Jak Gengar. Jak Gengar. Widać, że, widać, że Gengar tutaj nie był.
Proszę państwa, ale to są wspomnienia.
Pamiętacie, jak tam się tu karaluchy wysypały?
Ciekawe, czy jeszcze jakiś jest.
No przecież my już tytuł nie myśleliśmy filmu! Inwazja karaluchów w domu Genzie!
Ten dom poza naszą wprowadzką, dniem wprowadzki nie był tak czysty.
O ja! Ale ty duży, duży. Na filmach był mniejszy się wydawało, jest fajny.
Ja chciałam powiedzieć, że to jest nasz, nasz pierwszy raz w domu Genzie.
O ja!
Ja się czuję znowu tak, jakbym oglądała Daily, bo oglądałam każdy odcinek.
Ej, dobra, w ogóle widzowie, nie wiem, czy zauważyliście, ale postaraliśmy się też w ogóle ubrać w taki sposób, jak mniej więcej byliśmy ubrani na Deli.
Jak ubieraliśmy się.
Jeszcze czapkę powinienem wziąć.
Wyglądasz jak laluś.
Haniula też.
Hania trzyma nowego Gengara.
Tak, to jest Gengar, tylko się skurczył w praniu.
Ale patrzcie, jak pięknie jest zagospodarowany i zategowany yy, ogródek.
Ojejku, to jest pokój dziecięcy.
Ojejku, nie. Swoje zabawki zostawiłeś w pokoju.
To jest przesada.
Mega cute, że zostawili twoje rzeczy w ogóle.
Przestań tak mi mówić. Wzruszyłem się, no.
A to też mysz? To twoje?
Nie, to nie moje. Ten żart już był dwadzieścia razy. To. Jakby przypomina mi się też, że jak za każdym razem, wiesz, wstawałem i widziałem ten widok, co sobie myślałem, jak się czułem, co robiliśmy, jak to wszystko rosło i rosło, to szczerze, to jest najdziwniejsze uczucie w ogóle na świecie. Dużo, bardzo dużo różnych wspomnień, dobrych, trochę lepszych, trochę gorszych, ale no to to miejsce jest naładowane tak tą naszą energią, że, że po prostu wchodzi się tu i czuć ją.
Mhm.
No, mógłbym się tu wprowadzić jeszcze raz. <laughs> Ej, za rok namówię ich, że zrobimy jeszcze znowu trzeci sezon Daily.
W tym domu.
Czyli tak, naj, najlepsze wspomnienie, tak? To był jakiś dzień wolny, czy właściwie taki weekendzik.
To było latem, było bardzo gorąco cały dzień. I akurat tak, był taki weekend, że wszyscy zostaliśmy e, w Krakowie, wszyscy tam pozapraszali swoje drugie połówki też.
I wyciągnęliśmy sobie tutaj basenik, zrobiliśmy sobie grilla, byliśmy ze swoimi drugimi połówkami wszyscy, w sensie no ja z Mają wtedy, Świeży z Hanią, pamiętam, że Kuba nawet Fausti przyjechał, kurczę, i sobie siedzieliśmy tutaj wszyscy.
Bardzo miło spędzaliśmy sobie czas na tym tarasie, pijąc sobie fajne drineczki e, i siedząc tak praktycznie od godziny dwunastej do, do zmroku. Robiliśmy jakieś konkurencje, jakieś treningi i wieczorem jeszcze wyjadaliśmy resztki z grilla.
I to było tak dobre, chlupaliśmy się tutaj w tym basenie, rzucaliśmy frisbee, była taka cudowna pogoda.
Wiecie, to był taki dzień poza kamerami, gdzie No, nie dokumentowaliśmy tego jakoś specjalnie.
Szczerze, to jest taki highlight tego, jak dobrze można spędzić czas i taka definicja tego, jak wygląda taki fajny, luźny, wolny dzień spędzony w lato e, właśnie z przyjaciółmi, z bliskimi osobami.
Fajnie, bardzo miły to był dzień i wspominam go jako jeden z też takich lepszych, fajniejszych dni tutaj w tym domu.
Ale pamiętam, że było coś takiego, że później wieczorem chyba jeszcze stwierdziliśmy, że pójdziemy na forum w Krakowie, tam sobie coś jedliśmy i wtedy zjadł coś świeży, nieświeżego <laughs> i następny dzień to był ten dzień, w którym on miał chyba kroplówę w ogóle, bo aż tak mocno go z jednej i z drugiej strony przetyrało.
Ej, jak tu jest czysto w ogóle?
Ulala! Nie no, tak zostawiliśmy ten, ten pokój.
Dziury są nadal, bo...
Wiadomo po czym. To są dziurki po prostu po, po plaży, po plażowaniu tutaj.
Siema, siema, siema.
Boże, Bartek.
Znajomy widok, co?
A reszta wszystko tak samo było.
No nie było kiedyś.
Classy, bougie, ratchet, jest.
Jest. Ciekawe, czy jakaś skarpetka jeszcze jest pod łóżkiem, bo nie wiem, czy wszystkie zabrałam.
A jak byście go zrobili w piachu całego?
O, no nie my.
A.
Stary, trzeba było wynieść łóżko, rozkręcić szafki.
Jak to wnieść takie łóżko przez takie małe drzwi?
Już była drama, że w naszym materacu była dziurka i to właśnie było przez to, że ktoś je wynosił i zjeżdżał na schodach. <laughs> I to był Bartek Kubicki.
Świeży! Świeży! Coś, co też mnie dzisiaj wzruszyło, czyli to, jak wychodziłam codziennie rano z pokoju i codziennie wypuszczałam gęgarka i on się witał ze świeżym, z Hanią i ze świeżym bawił się właśnie na tych pufkach u góry, jakby to był dla mnie taki, taki mega rozczulający moment i e, to, to działo się dosłownie codziennie.
Brakuje tylko gęgara.
Ej, to jest aż smutne w tym momencie.
To byli czas. Kiedyś to było, teraz już nie ma.
Ale ten dom wzbudza we mnie takie emocje jakieś, kurczę, nie wiem, rozczula mnie to strasznie.
Hmm.
Ale tu coś się wydarzyło, popatrz. Ciekawe, czy szczury nadal są. <laughs> Przynajmniej my za to nie będziemy płacić.
Let's go.
Ale jeszcze jakbym miał pomyśleć o ulubionym dniu przez całe daily, to moje urodzinki, bo było to przepiękne. Był mega fajny klimacik festiwalowy, co bardzo mi się podobało. Wszyscy byli kochani, pełni miłości i zapamiętam to do końca życia. To były moje najfajniejsze urodziny do tej pory.
Mam jeszcze takie wspomnienie, o którym nigdy nie mówiliśmy. Była taka sytuacja, że odpalił się alarm i jakby rzeczywiście od jakiegoś czasu ktoś się kręcił obok tego domu, ktoś nas podglądał, mieliśmy wrażenie przynajmniej takie z dziewczynami i chłopaki tam zaczęli ogarniać jakieś monitoringi. E, my z dziewczynami siedziałyśmy tutaj na górze, także z tych okien wszystko widać i takie nakręcone byłyśmy, bo jakby to była chora sytuacja z tego względu, że nagle w pokojach u nas zaczęła lecieć muzyka i jakby kto, No tak jakby ktoś się połączył z głośnikami i zaczęła lecieć muzyka. Okazało się na końcu, że po prostu gdzieś tam była przerwa w dostawie prądu, dlatego się odpalił alarm i dlatego też odpaliła się ta muzyka. To właśnie była odpalona piosenka Twoje pięć minut i dlatego my mieliśmy taką schizę, że czemu Twoje pięć minut lecimy, w ogóle nie mamy tego Twoje pięć minut na jakichś playlistach, jakby nie puszczaliśmy z telefonów e, tej piosenki, a po prostu była załączona piosenka tam przez kogoś, kto montował te głośniki. E, Karol ją pierwszą puścił, jakoś się tak zapisała, a my się przestraszyliśmy po prostu, że ktoś na nas robi pranka.
I coś, co dla mnie jest tak naprawdę największym wspomnieniem, to jest to ten pokój. No, kochałam tą wannę i ten kibelek. Nie no, jakby to serio, ja ko kocham te czasy, kocham czasy daily i e, bardzo dobrze je wspominam.
Jakby w porównaniu do reszty pokoi, to ten się w ogóle nie, nie,
Tak.
Nie ma, nie ma
nie umywa, nie
Tak.
To Karol dostał takie zadanie, jak, jak pokazać, że, że, że kocha Wikę z Patrykiem bardziej, <laughs> nie mówiąc ani
ma podjazdu, no.
Tak.
słowa.
Jezu, tu jest czysto w tym pokoju.
Ej, nie, tak się nie odzywaj.
A co mnie najbardziej wkurzało w tym domu? No to niestety brak porządku. To było coś, o co ja naprawdę chciałam dbać i coś, czego mi brakowało.
Coś, co mnie najbardziej e, denerwowało, to jak ludzie podpinali pode mnie to, że ja jestem syfiarą, tylko dlatego, że Patryk był syfiarzem i jest syfiarzem i przez to, że on był takim bałaganiarzem, to zawsze wszyscy mówili, że my jesteśmy we dwójkę. Strasznie bolało moje ego to, jak e, ktoś mówił mi, że jestem bałaganiarą, bo wiem, że nią nie jestem.
Jest nadal łóżko! O, kurde bele. Nic się nie zmieniło za bardzo, ale widzę, że ktoś tutaj sobie urządził y, swoje biuro. Tak. Spoko bardzo.
Patrz, myszka na kotku. <laughs>
Kochałam tu przychodzić, tak po prostu nagle sobie usiąść i zapytać, co tam?
Tak. Co tam?
<laughs> Tak! I ten taras.
Ej, tych krzaków w tych kamieniach nigdy nie było, nigdy. Jedzone zawsze były przez Gengara.
Bo tutaj Gengarek dbał, żeby każda trawka była równo przycięta i żeby były nie...
Czyli do zera.
Tak, do zera i żeby w różnych miejscach randomowo były wygrzebane dziurki w trawie.
Ja pamiętam, jak Świeży dołączył, jaki on był wtedy shy, jakby w ogóle się tak nie przebijał na pierwszy plan i pamiętam, tak troszkę stałeś, wiesz, z boku, bo też nie chciałeś, wiesz, tak jak my też yy, mamy teraz, nie?
A, a ludzie mi mówili, że i tak jakby tryharduję pod kamerę, żeby się pokazać, nie?
Fajnie.
To byli czas.
Sentymenty.
Ej, opowiadam o sytuacji, przez którą mieliśmy bana na imprezę w domu.
Mamo, tato, opowiedzcie nam historię.
Tak.
W dniu imprezy został postawiony daszek.
I była jedna, pro...
Został skończony.
była jedna prośba. Słuchajcie, wiem, że jesteście szaleni, ale nie wchodźcie na ten daszek. Co zrobiły Bartki? Weszły na ten daszek.
Ale przepraszam, zostaliśmy podpuszczeni.
Ale nie, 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 nie. Halo, halo. Trzeba to było zrobić, bo to by była przesada, żeby tego nie zrobić.
Tak jest, ja zaczynam wchodzić, a Bartek: ty, powaliło cię? Beze mnie wchodzisz?
Wszędzie kamery w ogóle.
No, a to akurat jest super, bo y, na początku mieliśmy takie: kurde, y, co, będą nas kamerowali cały czas, to będzie, kurde, Big Brother.
No.
A wiesz, a tak w ogóle nikt, jakby bardzo dużo, bardzo dużo.
Ale dużo fajnych było scen wyciętych właśnie z, z monitoringu, na przykład tak jak Belek.
Wiecie, że teraz te pokoje, w których oni mieszkają, jakby dalej nazywane są. Na przykład idę do pokoju Bartka, idę do pokoju Mortalcia, Hani, Fausty.
Tak? Ale jaja, ej mocne.
No.
Serio?
Bardzo słodkie.
Zostaliśmy tu po prostu.
Ach, tyle wspomnień z tego domu. Piękne, ciepłe dni letnie, wieczorne. A pamiętam jedną, jeden przebłyśnięty moment przebłyskiem moich przebłyśniętych myśli. Byłem tutaj raz zostawić pewien plakat.
Któregoś razu wychodzę na zewnątrz poza bramkę, a tam, słuchajcie, jakieś debile zostawiły e, wielki plakat metr na metr e, z gołymi dupami, z jakimś tam napisem głupim.
Wspominam to do dziś. Dzięki temu teraz siedzę tu, gdzie jestem i rozmawiam z wami. To wszystko dzięki plakatowi z gołym dupskiem, a on został bezczelnie wyrzucony do śmieci.
I pierwsze co zrobiłem, to wyrzuciłem to na śmietnik.
Słuchajcie, powiem wam magiczną rzecz, ponieważ przy tym stole były planowane oczywiście nie tylko wszystkie odcinki daily, ale też cały finał, czyli dwadzieścia cztery filmy w dwadzieścia cztery godziny i nasz pierwszy koncert. I też przy tym stole wpadliśmy na pomysł zrobienia naszej pierwszej trasy koncertowej.
Tak.
No i słuchajcie, najlepsze jest to, że my już ogłaszamy drugą trasę koncertową, na którą bilety nadal możecie dostać, więc wpadajcie oczywiście na Going, dostępne są jeszcze te miasta.
No i, i radzimy się spieszyć, bo się mega szybko wyprzedają.
Będzie grubo.
Przez to, że tak bardzo pędziliśmy w tym daily i nie zatrzymywaliśmy się i byliśmy tacy, wiecie, napędzeni do działania cały czas, cały czas dużo się działo, coś się...
W takim cugu byliście pracy cały czas.
Tak? To nie doceniliśmy pewnych rzeczy i ja na przykład dopiero siedząc teraz w tym domu doceniam to, jaki jest fajny.
Dlatego nadal pędzimy.
Wiadomo, też ten dom mi się kojarzy też z, z ciężką robotą, bo jednak y, wymęczeni byliśmy, wyłysiałem przez tą robotę, y, ale jednak kurczę, jak się wraca tutaj w to miejsce, to są fajne wspomnienia. Tak jak mówiłem, kiedyś to było, lubiłem tych głupków, lubiłem z nimi spędzać czas, nie to co teraz, ale za to teraz przynajmniej nikt mi nie zajmuje pralki, jest o wiele lepiej.
No i skoro znajdujemy się w naszym starym domu Genzie, no to musimy zrobić kanapówkę. Dlatego zagramy w najbardziej lubianą i najczęściej oglądaną przez was kanapówkę na naszym kanale, czyli pięć sekund.
O tak!
Szkoda, że nie pięć minut.
pięć minut.
Pięć <laughs> Gdzie Julita?
A wiecie, co ja mam do powiedzenia?
Dobra, uwaga, świeży. Wymień trzy rzeczy, które można robić będąc nad jeziorem. Start.
E, opalanie się, jedzenie arbuza i y, słuchanie muzyki.
Wymień trzy przedmioty zrobione ze szkła.
E, e, szyba, lustro, e, szklanka.
Dobrze.
Myślałam, że powiesz szkło.
To jestem ja za chwilę.
Wymień trzy urządzenia do mierzenia czasu. Start.
E, zegar, e, e, czas, kurde, stoper!
Klepsydra!
Ja Nigdy nie byłam dobra w tą gierkę. E, pracowanie pod presją nie jest dla mnie.
Jak tak nam dobrze idzie, to może zróbmy jakąś karę albo wygraną?
No, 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 weź tam.
Popływamy w sadzawce z, z tymi, z chili w buzi, co? No jak? Umrę potem! Co ty robisz?
Wymień trzy rzeczy, które można zbudować, start.
Dom, blok i Domek letniskowy!
O!
O, to było bliskie.
Wybroniłaś.
Słuchaj, teraz Faustynka, musisz wymienić trzy materiały budowlane.
O.
Czas start.
O Jezus, tynk, beton i cegła.
Dobrze! Cegła, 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 cegła. Fajna rzecz.
Trzy telewizyjne kanały sportowe.
E, e, Polsat Sport, T V P Sport i... i, i, i...
M T V!
Coś pękło, coś pękło. Coś ty zrobił.
Nie, to tak było.
Po prostu kanapa się zaśmiała z mojego żartu M T V.
Ja, widzisz, patrz, to i to dotyka.
Wymień trzy polskie miasta z zamkiem.
Zamkiem, no. Malbork, Chęciny i... E, Jasło. Jasło ma zamek?
Nie!
Kraków!
Kraków!
A, no.
Fajna dla świeżego, uwaga.
Chuj na walcz.
Świeży!
Wymień trzy świeże warzywa. Nie.
Ej, nie, poczekajcie, trzeba coś powiedzieć, co mówiliśmy zawsze na ile. Ej, ogarnijcie się, bo mamy jeszcze dwa odcinki do nagrania, a jest chaos. Jest chaos. Musimy się skupić, bo jest chaos, tak?
Wymień trzy tytuły piosenek disco polo!
Y, od, zielone oczy, y, ruda, tańczy jak szalona i osiemnastka.
Jest!
Ej, czy nie ma?
Nie!
Nie ma tytułu Osiemnastka!
Nie ma!
Nie ma!
Nie ma.
A zielone oczy? I tytuł to cztery osiemnastki, a nie osiemnastka. Niestety świeży nie zdobywa punkta. I to jest najważniejsze.
I nie jesteś z Podlasia w takim razie. How dare you.
Nie masz!
Wymień trzy rzeczy, które powinny znaleźć się w piórniku.
E, ołówek, długopis, strugaczka.
Ej, what the fuck, jakie łatwe!
Jaka strugaczka, temperówka?
Ogólnie w, święto, w Świętokrzyskim mówimy strugaczka.
Strugaczka.
Co to strugaczka?
Wymień trzy bajkowe misie start.
Słuchaj, ale nie rozumiem.
Misie!
Bajkowe. Puchatek, uszatek i...
Stop!
Laska ma tego, no tak, słucham.
Czy można powtórzyć?
No to stara, musisz wymienić trzy kolczaste zwierzęta.
Jeż, jeżozwierz i kolczatka.
Wow!
Ale slejnęła.
That's right.
What the fuck, wszyscy. Uuu, Fausti. What?
Dobra, Faustynka, jesteś gotowa?
Jest, jest.
Wymień trzy przyrządy do patrzenia na dużą odległość.
Lupa, okulary, teleskop.
Nie, nie zaliczam.
Dlaczego?
Lupa na dużą odległość.
Dobra, kto pytał?
Księżyc.
Wymień trzy zwierzęta z łuskami.
E, ryba. What the fuck? Co? No ryba no!
Śledź, łosoś, szczupak.
Nie. Serio?
Wymień trzy czerwone kwiaty.
Róża.
Co, nie znasz kwiatów?
Jaki
Dlaczego ja nie mogę mieć takich pytań?
Ej, Oli, trzy róże.
Uuu.
Ostatnia runda przed nami.
Mam pomysł na karę. Kto będzie miał najmniej punktów, zostaje wyśmiewany przez minutę.
Wika nie ma żadnego.
Nie, bo ja mam mało.
Uwaga, masz pięć sekund, aby wymienić trzy dania z kapusty.
Y, gołąbki, kapuśniak i y, bigos.
Bigos.
Let's go!
Wymień trzy składniki sałatki jarzynowej.
Yy, marchewka, yy, ziemniak, majonez.
Wiczka, wymień trzy dania z drobiu.
Kurczak curry, kurczak tangorini i kurczak rożno.
Tangorini!
Ja teraz sprawdzam kurczak tangorini, nie? Możesz mi powiedzieć, jak to się przeliterować? Nie mogłaś powiedzieć nuggetsy po prostu.
Jak Tangorini.
Hania, wymień trzy dania ze szpinakiem.
E, makaron ze śmietaną i z kurczakiem ze szpinakiem. Szpinak.
Za długo, no.
Fausti, wymień trzy określenia dobrego człowieka.
Przyjacielski, miły, sympatyczny. Empatyczny.
No
No.
No dobrze.
dobra, git, ja bym zaliczył.
Wymień trzy grzechy główne.
Pycha, kłamstwo, zabicie kogoś. Chyba.
To, dobrze, to, to, to pytanie trafiło na właściwą osobę. Ja bym nie umiała odpowiedzieć.
Bo kogoś zabił kiedyś.
Szczerze nie jestem pewien, czy zabicie kogoś jest grzechem głównym.
Tak.
To nie zaliczamy, ponieważ siedem grzechów głównych to pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew i lenistwo.
Yy,
Jak kto by to znał takie?
To czyli, czyli mam dwa, nie trzy.
O Boże!
Dwa, nie trzy, więc nie mamy. Wymień trzy określenia małego dziecka.
E, brzdąc, e, donkiel, maluch.
Donkiel?
No a nie?
Donkiel. No.
Nie ma czegoś takiego jak donkiel.
Donkiel. No nie!
Ja mam dwa.
Ja mam trzy. Ja mam dwa.
Ja mam dwa!
Dobra, nam wyśmiewanie nie grozi w takim razie z Fausti, ze Świeżym i z Julitką, dlatego zostawiamy trójkę zer.
Zasrańców.
Dobra, w takim razie my zrobimy sobie dogryweczkę już w trójkę.
Ale ja będę sędzią.
Zmykajcie z tej kanapy.
Wymień trzech słynnych dowódców.
Dowódca rejestracyjny, dowódca osobisty.
Wymień trzy układy kart w pokerze.
Ehm, e, pasja, skór, what the fuck? <laughs> No jesteśmy warci siebie, to wam tyle powiem.
Wymień trzy państwa leżące na wyspie.
Y, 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 mm, Bali!
Lecimy dalej.
Nie, to nie jest państwo! Państwo?
Nie, to akurat easy, to akurat easy.
Japonia.
Mordo, Australia, Nowa Zelandia, Anglia,
Ale pa... jak to? No Australia, Nowa Zelandia to nie
Japonia.
Japonia.
państwo! To nie państwo!
Nowa Zelandia to... Co nie państwo? What the fuck?
Majorka, państwo.
On nie skończył liceum, dajcie mu spokój.
O kurde, ja myślałem, że kraje! Nie, dobra.
<laughs>
To są kraje!
Kraje równa się państwa.
Że mam kraje wymienić.
Wika, wymień trzy gatunki grzybów jadalnych. Yy, pieczarki, yy, borowiki i kulki!
Nie!
Tu, tu.
Wymień trzech bohaterów skandali.
Sk- skandal? Nie no, wiecie co? Wiecie co? Skandal to jest tutaj się dzieje w tym momencie.
Wymień trzy gwiazdozbiory widoczne na niebie półkuli północnej.
No to może wielki wóz, mały wóz i syrena.
Ja wiem. Nie ma syreny. A ja bym na przykład to wiedział.
Duży wóz, nie masz tu takich jak nas trzech.
Nie ma syreny.
Bartuś, wymień trzy elementy przewodu pokarmowego.
Yy, usta, przełyk, żołądek, jelito, odbyt, dupa nam, no.
Dobrze, ładnie.
Aha.
Fajnie.
Idealne pytanie pod niego i stary, dasz radę, naprawdę. Wymień trzy stopnie harcerskie.
Eee, nie no, zapomniałem teraz partyzant i...
Ćpik!
Ćwik? Dobra, głupol jesteś i tyle.
Chłop był harcerzem.
Debil! Głupol! Ale jesteś niefajny! Co ty krowa jesteś, że masz kolczyk w nosie?
Ale, ale dzieciak!
Ale to jest urwis!
Ja... Ej...
Emotional damage!
Jesteś najgłupszy na świecie.
Ma taką brzydką fryzurę, że musi w czapce chodzić.
Ta. Po co ty masz, po co ty masz te uszy, jak nie ma nic pomiędzy nimi? Ha, a i ty może co?
<laughs>
Oj, ale z ciebie Bambi!
Pe Ej, Wika, co ty nie robisz nic?
No bo mi jest gorzany,
Przezywaj go, przezywaj.
Przezywaj go.
O nie, tak mi
O, koniec, koniec. Stop.
Ej,
przykro.
Minęła minuta.
Patrzcie na niego! On płacze!
Ale z ciebie dyndol.
Ej, już minęło.
Chciałbyś się zemścić?
a propos bardzo fajnych, nostalgicznych rzeczy, czas zagrać w kolejną grę, którą graliśmy często w tym domu, czyli...
Ciuciu babka!
Ciuciu baba! Ala zauważyła, że robi się trochę po naszemu tutaj. Tu jakaś patelnia, tu garnki, jakieś, jakieś parówki, tam cały stół zawalony sprzętem, jakimiś grami. To jest właśnie Genzie.
Czyli tak zwany kontrolowany syf.
Gramy w ciuciu babkę na wodę w starym ogrodzie domu Genzie. Let's go!
Dobra, chowajcie się, czas start!
Nie wiem, gdzie nawet iść, nie znam tego domu.
Ja mam tutaj swoją ulubioną taktykę.
Tutaj zawsze fajnym miejscem do chowania się było chowanie się tu, za, po prostu za tymi agentami.
Ja idę do kryjówki, którą już kiedyś miałam i e, dzięki niej wygrałam. Łe! U, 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 coś mi wyszło. Dobra, muszę iść tam, muszę iść tam głęboko.
Położę się na tym leżaku.
Ciekawe, czy są tutaj jeszcze gdzieś jakieś kupy Gengara pozostałości. Jak ktoś znajdzie, to dajcie znać.
Ej, stary, widać mnie tu?
Mam pięć kroków do wykorzystania, tak jak praktycznie w każdej ciubawce robimy, że mamy albo dziesięć, albo pięć. Tym razem mamy pięć kroków. Are we ready?
Yes, I'm ready.
No i teraz musimy być cicho. Słuchajcie, doszła jedna zasada, ponieważ Bartek raz w grze może zawołać Marko, a my musimy mu odpowiedzieć Polo, czyli wie, gdzie będziemy.
Here's Johnny! Haha, no gdzie jesteś? Nie możesz się ruszyć, tak? Pewnie w tym momencie gdzieś kucasz, tak? <laughs> Dostał czy nie? A, dostałem! O, bo ja tracę przez ciebie po amunicję!
Dopiero za trzecim!
Gdzieś tam Hania szczekała, e, kaszlała. Co ja mam z tym? Bartek, złaź z drzewa. Bo nie ma e, jakby donata.
Uciekłam. Zostały mi trzy kroki.
Spierdziałem się, żeby mu pomóc.
O! Słyszę tu kogoś.
To ja.
W ostatnim momencie!
Cisza na planie. Marko! Kurde, gdzie, kiedy te krzaki się kończą? Masz szansę się poddać.
Polo!
Co to za póź-, późne polo jest?
Było wcześniej, ale było cicho.
No to głośno miało być!
Polo!
Poddajesz się?
Nie, nie poddaję się!
<laughs>
Dobra, zostałam ja, Bartek i Wika, w czym Bartek ma jeden krok, ja trzy, Wika zero.
Poddajesz się? No! Tak jest! To za to ciche Marko! Polo tam. Zostało mi, proszę państwa, trzydzieści pięć procent wody, więc jakieś pewnie z pięć strzałów. Kto tu chodzi? Zmarnowałem ten Marko, kurde. Ty, a dasz radę troszeczkę ciszej chodzić, Fifi? Zwierzynko, zapraszam. Odezwij się. Będzie szybciej. <laughs> Ile osób ściągnąłem w ogóle? Ała! Kto się nam śmieje cały czas? Dobra, idziemy. Au, ała!
Nie idź tam.
Kamieniami rzucają. Dobra, ale skąd mają kamienie? Kamienie są też tam. Wracamy tam. Myślałem, że ktoś mnie za nogę złapał. Fifi.
I zauważyłem.
Cicho! Kaszlaku ty! O Jezus! Ktoś tu kurde się śmieje? Ze mnie? Nikogo tu nie ma z tego obok ciebie?
O nie specjaluj we mnie! Nie!
Co? Ja myślałem, że to Fifi dla beki kaszlała. Let's go! Ale mi dobrze idzie! dwanaście procent wody mi zostało. Teraz Hania cię mam, patrz to. Hania! Kurde, koniec!
Byś przepasował we mnie idealnie.
Co? Kochani, kocham tą grę, więc zostawiajcie łapeczki w górę i piszcie w komentarzach, chcemy więcej ciuciu babki, a najlepiej świeżego, który strzela do ludzi wodą.
Jak już jesteśmy w tym domu Genzie, no to trzeba skorzystać z jacuzzi. Także dawajcie wszyscy! Ostatni raz siedziałam tutaj na urodzinach Natalki.
Ej, ale ciepło jest, co jest?
My tu sobie chillujemy, ale za chwilę lecimy do basenu, a wy koniecznie musicie zostawić subskrypcję, żeby zobaczyć po co.
Same.
No i widzimy się w następnym odcinku.
Pa, pa!
Pa!
Elo!